Jazda. Ja jestem cały przeciążony, za dużo rzeczy sobie napakowałem chyba. Mam strasznie dużo magazynków, więcej niż chciałbym wziąć.
Ja mam 8 magazynków do kałacha, 3 do pistoletu.
Kurwa 8? Ja mam 22!
Ty MS, ale ty wiesz, że nawet tego wszystkiego nie wystrzelasz.
Chuj! Czekajcie.
Co ty dropisz?
Wyrzucam rzeczy jakieś, chcesz to sobie weźcie.
A, dobra. Co tu jest? Ej, a nie, dobra, to jednak nie będzie pasować do mojej.
No aż tyle magazynków nie potrzebuję, chociaż chuj, wystrzela się.
Na chuj wam tyle magazynków?
Ja mam tylko 7 magazynków.
Jakoś wyszło.
No właśnie 8 wywaliłeś na ziemię, kto to jest? A Liter.
A.
Ja nie wiem nic o tym. To nie moje. Jeszcze nawet broni nie mam.
Ej, ja sobie taki dojebany strój lekki zrobiłem, że jak idę, to mi stamina
Nie wiem, o czym mówicie.